Siemaneczko widzu, z tej strony elzard, witam w kolejnym odcinku z C S G O Skinsa, a dzisiaj sobie potestujemy nową piracką skrzynę, skrzynę, skrzynę na C S G O Skinsie. Co odcinek możecie mnie wygrać skiny, dzisiaj wygrać są dwa skinki, dwie, dwie peteczki, co trzeba zrobić, żeby zgarnąć jedną z nich, łapka w górę, subik, komentarz i kodzik ELzard, proszę na C S G O Skinsie wpisać. E, trade lęczek na waszym YouTubie i skinki do was trafią. E, dodatkowo z moim kodzikiem macie na start dwa ziko i dziesięć groszy i dziesięć procent bonusu przy wpłacie i konkursiki, co do ładowania z moim kodem, więc również możecie wygrywać skiny. E, free skrzynki nie tylko, więc my dzisiaj sunkean, sunken Case, taki piracka, piracki design skrzyneczki, bardzo mi się to podoba. Ja lubię takie pirackie tutaj detale, e, pirackie skrzyneczki, jak najbardziej, więc powiem tak, na początku potestujemy tak, potestujemy normalnie, potem na upgraderze, polecimy też nie tylko na case battle i na koniec na Jokerze. Wszystko, wszystko dzisiaj potestujemy, dajemy sobie na trzy osoby i próbujemy, zobaczymy, czy da mi w ogóle szczęście, czy nie. Czy, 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 czy uda się tutaj coś ciekawego z niej zdobyć. Polecam też na C S G O Skinsie macie daily case, co nie możecie za darmo sobie otwierać skrzyneczkę. Zapraszam też na, uuu, na inne filmy, tam też możecie wygrywać skiny, a my póki co ten Sunken Case, no okej, bo ti samo musi trochę zepsuć, ale dobrze, jest prowadzenie, przekonał mnie trochę do siebie, przekonał mnie jak najbardziej, ale przekonaj mnie bardziej. Daj mi jeszcze mocniejsze karty, żebym ja ciebie chciał cały czas otwierać. Bo póki co, że widzę, że dajesz oponentom moim prowadzenie i to mi się nie podoba. Factory New, powiedz, tam będzie, nie? Ale mocna skrzynka, powiem wam tak, mocne to było, ale teraz, żeby jeszcze było mocniej. Ona jest generalnie nie jest jakaś super tania, nie? Więc damy sobie ją na, na, na buście. Cztery razy na buście Sunken Case. Zobaczmy, Sunken Case, Sunken Case. Trochę ala chińska nazwa, bym nawet powiedział. Bot Isamu, bot Adrian, let's, let's go, let's go, po prostu let's go. E, I spróbujmy naszych tutaj e, szans. Spróbujmy naszych szans. E, Emerald Poison Dart. Dobrze, dobrze, to mi się podoba. Okej, Black Nil, Black Nil, ale tu jest bez konkretu. To są skrzynki na upgraderze, a gorzej nam dają niż, niż bez upgradera, więc halo. Halo, ej, gorzej nam dały niż... No, chyba że teraz coś da. Jest! Oj, chociaż. Dobrze, dobrze, Factory New. I to jest super profit. Ej, ale na początku źle dawały. Ale dobra, na końcu uratowały. Teraz ile ona kosztuje na Jokerze? Nawet powiem wam, że nie wiem. Boję się teraz sprawdzać. Dwa koła. O Boże, sprawiłem cały budżet, a na dwie osoby. Dobra. Powiem tak. A tu jest A W P Meduza. cztery procent szans na A W P Meduzę. Bo ty samo to jest idealnym oponentem i sprawdźmy. Sprawdźmy to. Mm. O kurwa!
<laughs> No cóż, piracki kanał, piracka skrzynka, pirackie szczęście. Jakbym mógł powiedzieć, że nie polecam tej skrzynki? Ja ją polecam. <laughs> Ja nie będę nic mówić. Ja ją po prostu polecam. Co ja tutaj mam mówić? No co tak teraz pospeedrunujemy ją jeszcze trochę? No cóż, ale sobie dwa koła za skrzynkę, ale siadło. Siadło, co by nie mówić. Serdecznie polecam skrzyneczkę. Dajmy sobie jeszcze jakąś dużą bitwę z nią, ale już nie na Jokerze, ale no. No, jest fajnie, nie? Jest fajnie, nie narzekam. Na buście dajmy ich z osiem, trzy osoby. Niech się dzieje, niech się dzieje, widzowie. A wy strzelcie pilnie subika na kanale. E, odbieracie daily case'y na skrzynce. Codziennie za darmo możecie sobie skrzynkę za darmo otworzyć. Więc otworzyć. Więc e, fajna, fajna opcja. E, I przede wszystkim grajcie z moim kodzikiem ELzard, tak? Jeżeli gracie. O, dobry dropik, bo potem taka W P Meduza wam leci, no to tylko z tym kodzikiem. Eee, no ale cóż, no <laughs> pofarciło się, co mam mówić, że nie, no pofarciło się ładnie, cztery procent z kałkiem były, no nie były małe procenty swoją drogą, ale ładnie poleciało. Ten akwamaryna tutaj, niszczycie, jak tu już leci akwamaryna, to jest dobry bardzo drop, jeszcze mu leci to, no ta bitwa chyba nam nie siądzie, ale ja powiem wam, że tak jestem już zadowolony z dnia dzisiejszego, bo oddało nam, o kurwa, ta P dwa tysiące jeszcze też taka droga jest. W ogóle ta skrzynka jakaś dobrze, dobrze drop, podoba mi się ona. Jest ciekawa. Nie jest też tania, ale dropy ma powalone. Naprawdę potrafi mieć powalone dropy. Patrzcie, jaka to jest w ogóle bitwa powalona. Niby z tysiaka, nie? Ale... O, Factory New? A, i było Factory New, żebyśmy wygrali. dwa osiemset z tysiaczka, więc no, no dzisiaj fajnie oddało. Test uważam za jak najbardziej udany. To jeszcze macie jakieś inne skrzynki, basenowe tak zwane. Więc jeżeli lubicie tutaj otwieranie nowych skrzynek, testowanie takich skrzynek, to zostawcie łapkę, napiszcie komentarz yy, i napiszcie, co, jaki, jaki odcinek byście u mnie widzieli. Trzymajcie się, życzę miłego dnia. Cześć, cześć.